O.
Znowu jestem mięsem do bicia, no to jest po prostu niesamowite, nie? Ktoś tutaj, Rafał, Bartek. Tylko teraz dwóch jest, tu trzeba się bardziej kurna ten. Najlepiej w czwórkę by było biegać. No i dead body.
Okej, to było szybkie.
Bartek jest czysty.
Tak szybko?
No, gdzie ciało znaleźliście?
W...
Gdzie?
Nie wiem, jak to się nazywa.
Ja mogę powiedzieć, że Bartek jest czysty, bo widziałem, jak strzela z działek.
To ja też go widziałem, no.
Ja robię teraz zadanie po lewym dolnym rogu.
Ja w reaktorze robiłem kwadraciki, niestety nie dokończyłem, bo zgłosiliście ciało.
Dobra, a Rafał, a w którym miejscu, jakbyś mógł opisać na mapie, było to ciało? Prawa, lewa strona?
To takie jakby pilota, nie? Siedzenie.
Okej, czyli tam przy działkach. To ja w tamtą stronę widziałem, jak Tuptuś biegł.
Do Wenta ktoś wchodził, ale nie zauważyłem kto.
Ja stałem obok Bartka i tylko sprawdzałem, czy on strzela z działek. On może potwierdzić.
Tuptuś tutaj.
Jak dla mnie trochę za mało info, ja nawet nie zdążyłem do elektryka na taski dobiec, a już jest ciało. Moim zdaniem skip.
Bartek może potwierdzić, że ja tylko obok niego stałem i patrzyłem, czy z działek strzela.
No, skip.
Oj, tutaj Rafał złożył głosik.
O, tutaj
Może jednak coś tu stinky cheese.
No.
Widziałem, jak ktoś wchodzi do wentów, nie? Ale nie wiem kto.
No to fajnie, że na mnie.
<laughs>
Chłop nie wie, ale na mnie zagłosujesz. A, dobra.
To co miałem skipnąć?
Dobra, cio teraz.
Muszę pamiętać, żeby się wyciszać. Ja to mam web 30 wczoraj mogłem to kupić, a wolałem skrzynki. Maku, ja ostatnio też wydałem trochę za dużo na skrzynki i gówno z tego mam, więc finalnie nie opłaca się skrzynek kupować totalnie, więc już lepiej faktycznie grę sobie jakąś piznąć, bo przynajmniej coś z tego będziesz miał. Bo skrzynki to niestety tylko przepalanie hajsu. Przynajmniej w moim przypadku póki co Pawlosa widziałem na storage'u, jak się ruszał. Bartek i Pawlos tutaj na storage'u. Rafał w elektryku.
Gdzie jest ciało? Gdzie jest ciało?
Gdzie ciało?
Ciało w security.
Gdzie?
Gdzie?
Bardzo w security, czyli tam, gdzie są kamery.
A dobra, no.
Ja w tym meczu, byłem przy
Widziałeś, kogoś? Widziałeś
Widziałam Foliego.
To
Nie?
Widziałam Foliego. Tak.
Ej, on se tak to z dupy mówi.
Nie, bo ty przebiegałeś w tamtą stronę, ale nie jestem pewien.
Bo przebiegałem. Rafał też i ktoś tam też przebiegał.
No ja tam, ja poniżej Pawlosa jeszcze widziałem chyba.
Wszyscy tam Przebiegali, a ty mówisz o nam.
Mi Rafał śmierdzi od poprzedniej rundy.
Skipuję znowu.
Ej, mi Rafał śmierdzi od poprzedniej.
Ja na ciebie głosuję.
Mój głos Rafał.
Dobra, no to jeszcze mamy trochę zapasu to.
Jak dla mnie Jak dla mnie Marzon i Rafał. Jak dla mnie Marzon i Rafał.
A ja wychodziłem z pokoju i wchodził gryfciu, nie? Nie widziałeś.
Jak dla mnie Rafał i Marzon.
Aj, aj, aj.
Co?
No i co, i co? To folii.
No, pewnie ja.
Tak.
Wziął moje ekipy na poważnie.
Ja się od Foliego wolę odsunąć. Bo ja nie wiem, czy on czasami nie jest właśnie... No. Dobra, Foli przebieg nie zabił mnie, więc... To chyba nie on. Dobra. Aj! A jednak.
Ez?
S?
Mówiłem!
Aj, aj, aj.
Ej, Patterson, ja tam trzech zabiłem.
Aj, aj, aj.
Wiecie go, jak mnie zabija. Jak?
Ja tam wszystkich od pleców zaszłem.
Ja byłem na kamerach, bo liczyłem, że ktoś zabije
Wiedziałem.
Ja w ogóle tak się zdziwiłem Foli, że ty tak wszystkich szybko powybijał, przecież cooldown jest pół minuty na to, nie?
na kamerach akurat.
I takie co jest?
A ja mówię, wiesz, biegam koło Foliego, mówię, nie zabija mnie, to na pewno nie on, nie? Zaraz idę, idę dalej, odwracam się, chlas. Mówię, no super, a zaufałem gościowi, no.
Ej, jeszcze specjalnie przy tobie naprawiłem sabotaż.
No właśnie dlatego mówię, nie?
A najbardziej to gryfciu.
Cicho, cicho.
Gdzie było ciało?
W kamerach było, na kamerach. Nikogo tam nie widziałem.
Szkoda, że umarła osoba, która mogła
Byłem akurat w reaktorze, na kamerach było.
Nie, ale gdzie dokładnie?
Właśnie, gdzie to ciało znalazłeś?
Przy kamerach, przy kamerach.
Kajczan był ze mną w medzie.
No.
Mnie, gdyby żył Marze, to bym mógł potwierdzić.
Przy kamerach. Ja teraz jestem przy jakimś Grifficu.
No to w storage'u jesteśmy, no.
No.
No bo ja byłem w elektryku i robiłem zadania.
A ja tego, z Rafałem się skanowaliśmy nawzajem, więc jesteśmy obaj czyści.
Ja nie
Kto się zeskanował?
Dobra, ja daję skipa.
Gdzie był Foli?
Ja i Rafał.
No dobra, double kill i skip, no. <laughs>
No byliśmy w medzie i na tym skanerze, nie?
Jak w medzie? W medzie meda mijałem, nikogo nie było.
Mogę iść się skanować, bo nie zdążyłam.
Tam.
Oj, stinky cheese?
<laughs> Kurde, mam jeszcze cooldowna na killa. Mogę na medbayu mogę coś zrobić. Oni się tu ten... Ja stamtąd idę w cholerę, żeby mi zaraz któryś nie powiedział, że mam się przez ten... Tu ktoś przebiegał. Nie chciałbym na kamerach nikogo też zabić, bo to tak trochę przypomnę. Kurde. <laughs> Zabijać mi pierwszego, bo jestem najlepszym detektywem. Dokładnie tak. Dokładnie tak to działa.
Ja zadzwonię.
No na medbayu cisza. Kurde, gdzie oni wszyscy są?
Ciało w elektryku.
Okay.
Ja jestem w kafeterii.
Stamtąd z dołu zbiegł Miajk.
No dobra, ale ja się
Jakie masz alibi, powiedz mi?
Ale jakie masz alibi?
Ale pytam się Mijajka.
Widziałam, jak się skanował.
Ja tam robiłem zadanie. A poza tym Kajaczan, ja się skanowałem.
To dlaczego nie tego? Dlaczego nie zgłosił?
Tak, widziałam, potwierdzam.
No a kto, czekaj, kto
Dlaczego nie
Bo ja nie byłem w elektryku.
zgłosił?
Ale to możecie jakby się potwierdzać nawzajem, bo możecie być killerami.
No to, a Pawlos, co ty robiłeś, że jak znalazłeś ciało?
Ja robiłem kable w adminie. Wcześniej byłem w kafeterii, robiłem zrzut śmieci i szedłem na dół właśnie. Mijałem właśnie Mijakiego, który szedł od dołu z kierunku elektryka. Wszedłem do elektryka, żeby zrobić taska i chciałem zacząć robić taska, ale zobaczyłem ciało w prawym górnym rogu elektryka.
A kogoś jeszcze widziałeś?
Nie. Znaczy po drodze, jak szedłem z góry od kafeterii, to widziałem jeszcze jedną postać, tylko nie pamiętam niku.
No.
Chyba to był ten, jak on się nazywa, ten Kajczan chyba, ale nie przysięgnę, nie przysięgnę.
No właśnie. On coś za cicho jest, nie?
No, Kajczan i Miałek się coś nie odzywają.
Kajczan co robi?
To mnie tak podejrzane to trochę jest.
Tak jakoś wyszło.
No mnie też. Dobra, Kajczan, co robisz teraz?
Ja już głosuję.
Ja głosuję na Mijakiego, bo mi się wydaje, że to jest on, ale nie przysięgnę, więc róbcie jak uważacie. No.
Też głosuję na Mijakiego, no.
No to przegracie, jak na mnie zagłosujesz.
Ja skipuję.
<laughs>
Okej.
Kurde, znowu mam cooldowna. Idę sobie pobiegam, tu Kajczan. Tu Pawlos, to niebezpiecznie się zaczyna. Tu Rafał jest. O, światełek nie ma, dobrze. Kurde, to było tak na przypale, tak bardzo na przypale, słuchajcie. Nikogo nie ma. Może tu ktoś? Nie. Uuu.
Co?
Co się stało?
No.
Wygrali.
Mówiłem, że to on. Ja na niego nawet głosowałem.
Zabiłem trzy osoby.
A wiecie co najlepsze?
Nie zabił folii.
Wiecie co najlepsze? Że wszyscy to wiedzieli właściwie.
Wiecie co najlepsze? Że mnie zabijacie jako pierwszy.
O, to później możemy zmienić. Dobra. No i znowu... No Jezus, chciałbym coś pozabijać. To mi tak dobrze szło. O, klawiaturę wyrzuciło. Co do tych podstawówek to nie wiem. No ten kurna Kajczan znowu się na mnie czai. To jest takie... Miałek, Kajczan, Marzo. No i... No się tak cykam trochę, że mnie tu zaraz ktoś zaszlachtuje. O, dead body.
Halo?
No to Bartek mów.
W nawigacji znalazłem.
A widziałeś kogoś?
To tak, gdzie było ciało?
W nawigacji.
Ja tam chyba widziałem Bartka, jak szedł do góry, ja byłem przy tarczach. Ja bym go postawił, bo ja go widziałem, jak szedł nawigacji od tarczy.
widziałem
No w zasadzie mógłby sam zreportować.
No.
No Bartek, mów, mów.
Ja nic nie widziałam i nie wiem.
Ja też nie wiem nic, ja skipuję.
Ja bym skip.
Dobra, skipujemy, no.
No to bierzcie, czy kontrolujcie Bartka.
Przerzuć mnie z pogadów, bo mnie wywaliło. Spoko, już przerzucam. O, Miałek tutaj za mną. Rafik. No ciekawe, kto jest teraz impostorem. Bardziej, że impostor więcej widzi, nie? Ktoś w medbayu? Nie ma nikogo, dobra. No i co teraz? Take a break, okej. Dobra. Skanowany. Go do something else, okej. Marzo tutaj. Kajczan tam przy kamerach. Kajczan i Rafał tutaj. I gnieżdżą. Jakby we dwójkę impostorami byli. Może któryś z nich będzie chciał do wentów skoczyć. No i ciekawe gdzie. W kafeterii.
W elektryku.
Ja tam przed chwilą przechodziłem i... No ja tam przechodziłem, ale nic nie widziałem akurat. Widziałem, jak ty tam właśnie wchodziłeś, a więc...
Ja jestem ślepy.
Leżało czarne chyba ciało.
Ale nie widziałem.
Chciałem powiedzieć, że Rafał jest chyba czysty, bo go sprawdzałam i robił zadania.
Ja, Kajczan i Marzo byliśmy wszyscy we trzech w jednym miejscu.
No ja tam widziałem na kamerach, żeście się mijali.
Ja byłem przed całą... Ja wykonywałem sobie taski, później Lisek był sobie obok mnie. To poszłem napełnić te benzyną i później przechodzę obok elektrycznego, nie wchodziłem tam, bo nie miałem żadnych już tasków. I obok mnie przechodził Bartek i on właśnie tam wchodził i znalazł ciało.
No bo mam dwa taski tam.
Znaczy, mi się wydaje, że ja na kamerach na wejściu do elektryka, czy tam przy tych przejściach niedaleko, widziałem właśnie Bartka, więc...
Nie, ja tam nie chodziłem teraz dopiero, bo mam dwa taski.
Ja... Bartek vote.
No ryzykujemy, nie? No Z elektryka daje info, słuchaj, to jest warcie.
Tego na mnie musicie eksperymentować.
No zdecydowanie słychać, że zwarcie tam są.
Dobra, no zaufam wam.
Aj!
O kurde.
Niedobrze. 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 Ja myślę, że to Kajtan, bo on tu koło mnie stoi i czeka. No, reaktor pada. Dem. Gdzie to? Gdzie ten reaktor? Dobra, zrobione. Marzo, Kajczan.
Czego na mnie eksperyment?
Taka informacja, jak ktoś się porusza lewo, prawo, to oznacza, że chce się, że za nią podążać.
No właśnie, też plus jeden.
Dobra, przypominam, że ta osoba, która zgłasza, ma pierwsze prawo głosu.
Okej?
A w grze się nie odzywamy. Ciekawe, nie? Wyciszyłem się, wyciszyłem się. No tu Ola tak na mnie, kurde, się czai. Kumur też tak dziwnie. Jakby próbował mnie zabić. Ola, Bartek, Kumur. No, dobra, myślałem, że ta kamera to w kamerze ma znaczenie. Kumur się czai na bank. Ach, myślałem.
Gdzie było?
Przy community.
Mhm.
Kogoś widziałeś? Coś?
Sabotaż czy gdzie?
Za mną dwie osoby, tylko nie wiem, kto to był. Niebieski i ktoś chyba jeszcze.
Ja byłem na kamerach.
Niebieski, co masz swoją obronę?
Chociaż mnie nie wywalicie.
Miałek, co masz na swoją obronę?
Ale jaki niebieski?
Bo ty też jesteś niebieski.
Właśnie, jaki niebieski? Bo jest dwóch, nie?
No.
Kumorek pewnie.
No.
Ale co na swoją obronę?
Bo ja chciałem zrobić...
Ja chciałem, żeby ktoś ze mną wszedł do Medbaya, bo ja chciałem się zeskanować i nikt nie chciał.
Ja chciałem zrobić taska, w drzwiach był ktoś tam.
No jak dla mnie skip na razie.
No.
No, Lisek się na
No.
No chyba dla mnie też.
moich skanował, więc wiecie.
Nie ma co wywalać niepotrzebnie.
Ja teraz
Ja
Skanował?
idę do Medbaya.
robię jakby co ten. Ja mogę udowodnić, że nie jestem.
Lisek jest... Ktoś chyba tam jeszcze był z nami, jak się skanował Lisek.
Ola z Bartkiem, no.
No, się ciemno robi. Jest okej. Okay. Aha. Jakaś osoba jest strasznie cicho. Dobra, to ja sobie później ten... Będę przysłuchiwał się. Będę się przysłuchiwał. Bartek tu, kurna, i Ola. Ola tak dziwnie się trochę zachowuje. <gasps> Mam cię! Foli wskakiwał do wentów.
Nieprawda.
Foli wskakiwał do wentów.
Dobra.
Widziałem, jak go zabiłeś, później wskoczyłeś do wentów.
No.
Ja jestem po stronie sobie medycznej.
Poza tym Ola za mną biegła, więc też to widziała.
No to ja nie wiem, kogo ty widziałeś, ale na pewno mnie nie widziałeś, bo ja byłem przy medycznym.
No. Dobra, nie ściemniaj, bo widziałem, jak tam wskoczyłeś.
Ale nie, ale serio.
Ale ja widziałem, jak wskoczyłeś do wenta, to nawet nie ma co dyskutować, stary.
Widziało. Ale po co kłamiesz? Ale po co kłamiesz?
Stary, to nawet nie ma co dyskutować, wskakiwałeś do wenta.
Ale po co kłamiesz? Ale po co kłamiesz, powiedz mi?
Poli już jest przedecydowane, iż niestety tyle odlatuje.
No dobra. Oszust.
Następnym razem musisz być szybszy.
No, nieźle.
Myślę, że drugi jest Lisek, bo on tak tutaj za mną. Chyba kumorek. Właśnie też mi tak kumor śmierdzi trochę, bo on się nie odzywa, on zawsze akurat jest taki dość głośny. Czemu taski mi w ogóle zniknęły? I Lisek mi też tutaj tak dziwnie biega. No. Mówiłem? Niepotrzebnie pod niego podszedłem. Się dałem. Jak małe dziecko. Mnie porobili. A, mogę taski przecież robić. No właśnie.
Gdzie było?
O, ale wymordowali.
Było obok po lewej.
Ej, czekajcie, mam chwilowe ze dwóch, mnie woła.
Ktoś był na kamerach?
Ja w poprzedniej rundzie, ale teraz nikt chyba.
A to tutaj by się przydało, bo zabił właśnie, by było na kamerach, to zabił. Czy Lisek był po tam. Możliwe, że Bartek albo Ola, ale nie jestem pewien.
Ola. Wołt Ola.
A na jakiej podstawie Ole chcecie?
Jestem niewinny.
Nie, ja
Ej, mam chwilowe ZW. Jak coś.
Okej.
Bo mnie mama woła.
To Marta, Ole czy ten skipujemy? No Bartek mówi, że Ola to jest.
Jak mnie tego wygłosujecie, to przegracie.
Hehe, hehe. Hehe.
No to jest argument.
Ja nie wiem. Skip daję.
2 na 2.
Ja tam biorę za Bartka.
To Ola!
No to jest Ola.
Tak, Ola jest, byłaby impostorem i poszła AFK.
Ej, czekaj, dwóch... Dobra.
No, po jabłkach. Na bank to przegrają, nie ma szans. Bardziej jak Ola teraz poszła AFK.
To co?
Ja z Liskiem pobiegłem od razu do reaktora.
No.
To
Ola ma Awka. I Bartek został. I Bartek ten.
nie wiem.
A dalej jest dwóch imposterów?
Nie, jest jeden.
No to Ola może być awkiem, a drugi może sabotować.
Foliego wyrzuciliśmy. No. To decydujące. Ole czy...
Nie! To jest Bartek, tak czuję.
Ola. Nie! Nie!
<laughs> No.
Masz...
Jak chcecie wygrać, vote Ola.
Ale
Jak chcecie wygrać,
Jak
ona przecież jest
bo Ola
musimy poczekać, bo
tam.
przez AFK jest.
ona musi zawoł.
O nie, 100 sekund.
Jak to jest Lisek, to ja nie wiem.
Hmm?
Ej, nie, bo ona może być awkiem i 100 sekund. Trzeba czekać.
Tak.
Ale wiecie, że jest tylko jeden impostor, więc jeśli zagłosujemy na Olę i ona odpadnie i szybko damy ten, to wtedy wygramy. Tylko musimy od razu zatrzymać alarm, ale to jest ledwo co możliwe.
Ej, dobra, przepraszam was, ale już jestem.
Mhm. To na kogo w końcu?
Ola.
Ale to Lisek
Ale przepraszam bardzo, ona była up. Raczej nie może.
Właśnie.
tak strasznie głośno, nie? Tak strasznie, tu, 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 tu.
Ale co z tego, że teraz Awkiem była?
A kto to powiedział?
Wyrzucajmy, wyrzucajmy.
Jak impostor drugi mógł dać sabotaża.
Ja pobiegłem z nim.
Dobra, szybka decyzja.
Jak drugi impostor mógł dać, jak drugiego nie ma?
Bo tylko przedłużamy.
Dobra.
Cwaniak.
Powiem tak, jestem niewinny, 100%.
Nie wiem.
Dobra, to jest Bartek.
No.
Tylko winny by tak powiedział.
Dobra, go Bartek.
Dobra, przegracie to. Przegracie to. Gratuluję wam.
Czemu na mnie, jak byłam tego A?
A co?
Nie wiem, Bartek.
No to jest Lisek.
O.
To jest Lisek. Nie ma innej
To może być lisek w sumie.
Dawaj tego emergence'a, no. Jak nie dasz teraz emergence'a, to jest po jabłkach. Jak to się... What? A, no dobra, no ale... <laughs> Reaktor i teraz jedna osoba z nich jak będzie naprawiała. Lisek nie naprawi. I teraz Marza nie żyje, patrz. A nie, czekaj. No.
Wiedziałem.
Easy!
Wiem, że to
<laughs> Porobieni.
No.
<laughs>
coś tak czułem.
Wiedziałam.
To nie było wcale takie trudne, słuchajcie.
Budził zaufanie tym, że poszedł od razu do reaktora wcześniej.
Ale Folii zwalił, kurde, na oczach Gryfka wpierdzieli się do wentu. Ale to i tak wygrali.
No, ale to on przede wszystkim najpierw go zabił na moich oczach, a później się wpierdzielił do wentów.
Ja nie wiem, jak chcę być impostorem, no.
Bo widziałem jak trup opada jeszcze, wiesz, taki świeżutki.